No tam wskakiwałem po prostu po rurze, z jednej rury na drugą, później na te takie balkoniki, nie!
Nie no debil! No debil! No debil! Nienawidzę cię, co za debil jest! Co on odjebał? Umarłem.
E, najgorzej, a ty nie możesz się zrespić w tej bezpiecznej strefie koło mnie albo coś?
Nie wiem.
Najgorzej.
No co za debil jest!
Jaj.
Rąbaniec! Ale mnie zdenerwował!
Jajaj.
Ratuj ocaleńców, ale zanim pójdziemy, to jeszcze ocaleńców uratujemy, bo tutaj też mają jakiś problem.
Dobrze, no to my.
Chodź.
Hop, hop.
O kurde, ale pech.
O nie!
Dobra. To może być nieco trudniejsze.
E...
Sam się o to prosisz, gnijące ścierwo! No dobra, na pyrę go, uważaj!
O nie, najgorzej!
Umarłem.
Ja też. Jednym strzałem. Nie wierzę! Jacy my jesteśmy upośledzeni!
Czemu... Ej, czemu się wypchaliśmy w tym samym momencie pod ten... No dobra, wymuś yy, śmierć szybko. I uratuj mnie, w dziesięć sekund masz.
Ajajaj.
<laughs> dziewięć sekund.
Kurde. No nie, no mi się ładuje, to ja nawet nie wiem, gdzie się z tym.
A, no. No.
My jesteśmy upośledzeni, ja nie mogę.
To żeśmy ich uratowali, co nie?
No, ratunek po prostu, misja ratunkowa na poziomie.
Kurde. Stracone punkty przetrwania trzy i pół tysiąca? No chyba se jaja robią. Powinienem się ruszać. O kurde, dobra, dałem radę. To jest bardzo niebezpieczne miejsce. Dobra, dałem radę.
O, jak ja tutaj... O, nie!
Dobrodzieju, czy ty spadłeś na sam dół?
Nie mam pytań. No nie, no klikałem tą spację, żeby się chwycił, no co za cymbał!
Do... Nie mam cię za bardzo nawet jak cię teraz podnieść generalnie.
Ajajaj, wyczu... O nie, no czemu zawsze ja? Może go zwabię.
No chodź tu.
Henryk, podejdź to. O kurde, jak poleciał!
O, jak wybuch!
<laughs>
Widziałeś to?
O kurde, jak poleciał, co za gościu.
Ale odleciał. No. To poczekaj chwilę tam na mnie w takim razie.
Dobra, spoko.
O kurde, Boże, co za... No nie wierzę, umarłem znowu!
Nie, najgorzej ty...
No co za debil! Jak mnie denerwuje to!
O nie. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś przy tym.
No na samym dole, dobra, jolo, umieram znowu.
Kurde.
sześćset, znowu straciłem punkt. Ja! Kolejny dzień z dobrodziejem. Tym razem spaliśmy z Khalidem.
Kalidem!
<laughs> Witamy was!
Ale się dzisiaj spało, Khalid, co?
<laughs> Zobacz na tego Khalida w ogóle.
Freddie Mercury, kurde.
No, on to swoim wąsem trząsł tej nocy. Teraz ten mój najgorszy moment, który po prostu jest, nie wiem, jakąś udręką. Ja się boję tego momentu, bo on jest jakiś upośledzony, ten ziomek główny, mój bohater.
Nie wie.
Ej, no on jest upośledzony! No co za debil!
Nie, no nie mów.
Czemu on się nie chce złapać tej rury? Czemu?
Pójdziesz mnie tu podnieść?
Najgorzej. No jak, gdzie, jak ja mam stąd zeskoczyć w ogóle?
No czemu, debil? No co jest z nim nie tak? Raz się złapał i co, już kolejny raz nie może? Nie no.
Mam próbować tam zejść? Nie wiem.
Nie no, trzy sekundy mi zostały.
Kurde.
Nie no, nie wierzę, co za typiarz jest generalnie. No co za debil, kurde. No nie rozumiem go. Jak się może nie złapać? Jeju, jak ja jestem zdenerwowany! Jestem w kur...
To ja. Jestem nieopodal kawiarenki.
O, jest kawiarenka.
Powinienem o czymś wiedzieć? Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Ale żartownik, co nie?
Ale śmieszek, co nie?
Kurde.
No generalnie jest to fajne, ale myślę, że y, misje takie D L C będziemy robić po prostu... Ej, co to jest grane?
Ej no, ej, no ja nic nie kliknąłem tym razem. Grzebałem se wokół.
Opuść hordę Bozaka nacisnąłem i co?
Z tego się nie da wyjść normalnie.
No jak stąd wyjść teraz?
O, tutaj może. Trzymaj slumsy. O, tutaj.
O, jest wyjście.
O, kurde, to... Najgorzej.
Kurde, to było prostsze niż mi się wydawało. <laughs> Jakiś od razu za D L C się wzięliśmy. I znowu zaczynam w tym miejscu, no nie wierzę.
O, hej.
Ja schodzę w dół tędy tym razem.
No nie, no po co tam? No i zabił się! No co ty robisz? Ty jesteś nienormalny, masz jakieś tendencje samobójcze. No wziął i skoczył na pysk normalnie na dół.
Weź tu skocz na... Weź jakoś tak skocz, żebym podnieść.
No nie! No ja też zginąłem! No nie, no to jest po prostu nienormalne, no!